Wraca się do miejsca, gdzie urodził. W oknach mijały umyte deszczem drzewa, ogrzewane ciepłym słońcem, owinięte łagodnym wiatrem, a w głowie kręcili się tylko wspomnienia. Jak małym dzieciakiem biegał na boso po zimnej ziemi, skacząc przez zimną wodę rzek. Prawie 70 lat. Wieczność. Ile wyciekło wody, wyrosło i zmieniło się pokoleń. Co się zostało? Czy rozpoznam? Czy mnie rozpoznają? Te spokojne myśli męczyli starą głowę. Czekał na ten moment bardzo długo. Rysował go sobie w głowie nie jeden raz. Droga do rodzimej wioski dla Mikołaja stała się rzeczywistością, a nie pozostała się tylko w marzeniach.
Mikołaj Stachów, urodzony 20 lutego 1922 roku w Żywaczowie. W rodzinie było dwójko dzieci. Mikołaj, jeden syn, zawsze wesoły i sprytny. Grał na skrzypcach, kiedy zaczął rosnąć, był bardzo przystojnym, dlatego zawsze był na myśli młodych pań, ponieważ było z nim ciekawie i wesoło. Dużo przyjaciół, pierwsza miłość, najlepsze wspomnienia pozostały tu. Dlatego i młodzież, żeby żyć jak najlepiej i myśleć o przyszłości.
Wybuchy, krzyki, głód, niszczenie, niepewność. Co robić? Dokąd biec? Jak żyć dalej? Długo nie mogli zdecydować, jak działać. Jednakże wątpliwości zniknęły, gdy wujek zginął podczas faszystowskiego bombardowania. Trzeba jechać, ponieważ życie jest ważniejsze niż honor.
Jak myślisz, co czuje człowiek, kiedy po prostu pakuje wszystko swoje życie w jedną walizkę i jedzie w niewiadomość?
Wiesz co? Trudno, ale wiem na pewno, że każdy z nich pomagał jeden drugiemu. Wszystkie te rodziny, którzy wyjechali podczas wojny, oni pomagali jeden drugiemu. Po prostu chlebem, odzieżą, spędzali święta razem, chodzili gdzieś razem. Dlatego to było bardzo dobrze.
Poznał się tu ze swoją żoną, a ona znała go jeszcze z domu. Pamiętała, jak cudownie grał na skrzypcach, bo wszystkie wesela w domu obchodzili się tylko skrzypcami Mikołaja. Jak umiejętnie podskakiwał na koniu, ona jeszcze wtedy zakochała się w jego dźwięcznym śmiechu i uroczych piosenkach.
Wychowując córkę i syna, zawsze wspominał, skąd przyjechali, dlaczego zostawili swój rodzinny dom. I zawsze marzył, że wróci się choć na niedługi czas, chociaż na minutę do domu. Słuchając wypowiedzi taty o domie, dzieci postanowili za wszelką cenę spełnić marzenie rodziców. Ale to nie było tak łatwo, ponieważ zawsze powstrzymywały je wspomnienia z przeszłości. Żona tak i nie zwiedziła bliskich sercu miejsc. Strach wziął górę. Pojechał sam. Kiedy pan Mikołaj przyjechał do Żywaczowa, godzinami chodził po znajomych ulicach. Dużo kogo już nie spotkał. Mało kto go rozpoznał. Młodzież z obawą obserwowała starego dziadka, który chodził po polu, wąchał aromat kwiatów, zbierał grudki ziemi i chował je do kieszeni. Długo patrzył w niebo.
Jednak, że byli niektórzy, kto rozpoznał pana. Pamiętał go skrzypce. Była to niesamowita radość dla pana Mikołaja. Spotykał swoją sąsiadkę, która mieszkała na tym samym miejscu, gdzie i wtedy. Nikt nie mógł uwierzyć, że będą mogli się spotykać przez 70 lat obok studni, z której rodzina Stachowych brała wodę na co dzień. Był jeszcze ciekawy moment w tym dniu. Spotykał swoją pierwszą miłość, ale niestety ona go nie rozpoznała lub była obrażona jeszcze z tych czasów.
Jak wojna zmienia życie ludzi. Ona jest zawsze zła i nigdy nie jest potrzebna.
Ale historia niestety powtarza się. Taki prezent zrobili dzieci dla swojego ojca. Prezent, o którym on pamiętał do końca życia.
To historia o skrzypce Mikołaju z Żywaczowa, o której nam opowiadała jego córka Danuta Najdecka ze Świebodzina. Ja jeszcze pamiętam, jak pan Mikołaj przyjeżdżał i przy rodzinnym stole zawsze opowiadał, kogo on tam zobaczył w swoim Żywaczowie, z kim rozmawiał i tak dalej.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj.